Here we go.
Czemu kolor czerwony kojarzy się z walentynkami?
Bo... Co?
Bo jest kolorem miłości?
Z czym kojarzą ci się walentynki?
Z Dniem Zakochanych.
No oczywiście z miłością. Chyba, no nie wiem.
A tobie?
Też z miłością.
Idealny prezent, który mógłbyś wręczyć drugiej połówce.
Miłość.
Idealny prezent dla drugiej połówki.
Jeszcze raz. Ja to dał misia, czekoladki. Moim zdaniem najlepszym prezentem byłoby spędzenie czasu z tą osobą.
Nie wiem, na przykład kwiaty, kolacja, nie wiem.
Czekoladki.
Róże i miś.
Dzień walentynek powinien być spędzony z drugą osobą, blisko osoby, którą kochamy tak naprawdę.
Nie, poczekaj, bo kabel się zapląta. Czy strzeliła ci kiedyś strzała Amora?
Całkiem możliwe.
No, zdarzyło się.
Też się zdarzyło, no każdemu chyba.
Jak według ciebie wygląda idealna miłość? A czy ty jesteś obecnie zakochany?
Jestem.
Walentynki czy Dzień Singla? Które święto obchodzisz w tym roku?
Zazwyczaj obchodzę... O, jeszcze raz.
Walentynki czy Dzień Singla? Które święto obchodzisz w tym roku?
Obchodzę w... O nie!
Dzień singla.
Dzień singla. Zdecydowanie dzień singla.
Jak według ciebie wyglądałaby idealna miłość? Jak wyglądałby świat bez miłości?
Wydaje mi się, że bardzo ponuro. No i nie wiem. <laughs>
No, smutno by było może i nie byłoby tego czegoś jakby.
Tak ponuro.
Według ciebie idealna miłość.
No weź to usuń ty, no takie coś pokazać.
Nie byłoby tego czegoś jakby?